Witajcie! Nadejszła wiekopomna chwila. Zostałem zobowiązany przez moją houscomando do pozbycia się jednego z KitchenAidów. No, prawdę mówiąc, to zostałem zobowiązany już, nie wiem, z dwa, więcej niż 2 lata temu. Jeszcze grubo przed pandemią. No, chciałem KitchenAid'a Heavy Duty, bo mieliśmy tego. Byłem przekonany, że to jest Classic, ale tak naprawdę to jest Artisan. No ale Heavy Duty ma trochę silniejszy silnik. Porównywałem do Classica, który ma tam 275 watów. Ten ma 315. No, w porównaniu do Artisana niewielka różnica, bo tutaj jest ile? Tutaj jest 300 watów. Ale zawsze to 15 watów więcej. A wiadomo, my faceci zawsze lubimy samochody z większymi silnikami. No i poza tym komfort pracy. Jak pracowałem w Stanach, no to we wszystkich knajpach właściwie wszyscy używali Heavy Duty. No czasami zdarzały się te maluszki, no ale całkiem inny komfort pracy tu jest. Tutaj, op, nie, na jedną rękę da radę. Podnosimy tak. Natomiast tu mamy taką wygodną dźwigienkę. Różnica niby nieduża, ale dzięki temu rozwiązaniu możemy tu podłożyć sobie miseczkę z kostkami lodu posypanymi solą i możemy na przykład w łatwy sposób zrobić lody. Przy tej wersji musimy kombinować ze specjalną misą, która kosztuje majątek. No już nie jest tak łatwo. Także sprzedaję tą bestię z prozaicznej przyczyny. Wolałbym sobie go zostawić, ale upychamy tam do szafki. To jest największa szafka, którą mamy i do niej wchodzi tylko ten. A ten przez ostatnie 2,5 roku chyba stał sobie tutaj ładnie przy lodówce, regularnie zbierając kurz, także przed każdym użyciem trzeba było go dokładnie powycierać. No i drażnił żonę. Z mankamentów, no, jak się coś używa, no to czasami się drobne rzeczy uszkadzają. Po pierwsze, brakuje jednego mieszadła, ale przyznam wam szczerze, tego mieszadła właściwie nigdy nie używam. No i ktoś tutaj może zapytać, no to dlaczego nie dorzucisz tego do tego drugiego? Ano dlatego, że w obu wersjach mieszadełka się delikatnie różnią rozmiarem. Op. Sobie szkutnie narobić. Tu są w wersji Heavy Duty, tu są z wersji klasycznej czy Artisan. Jak widać, są dużo mniejsze i po prostu nam nie sięgną do dna. Tutaj generalnie, jeśli chodzi o samo zamocowanie, to bezproblemowo się zaczepia.
Słoń w składzie porcelany. Jedyna różnica w zaczepieniu, to jak tu widzicie, nie mamy tego talerzyka ze sprężyną. W starszych modelach niestety nie było takiej blokady, ale mimo wszystko te wszystkie końcówki bezproblemowo się trzymają. To odkładamy tu. To odkładamy tu, a jeszcze Wam pokażę misę. Misa niestety troszkę poobijana. Widać, widać. Dno troszkę powgniatane, bo nieraz upadła. No raz tak upadła, że cała rączka się odspawała, bo mam takie zgrzewy. Trzeba było ją przyspawać, przeszlifować. No ale to niczym nie przeszkadza, tylko drobna kosmetyka. Natomiast zakup nowej dzieży to majątek. Można by gdzieś tam próbować polować na aukcjach, ale niestety w tej wersji... Op, zatrzasnęła się, zatrzasnęła się. W tej wersji do Heavy Duty za często się nie pojawiają. No i co? I to właściwie wszystko. Jakbyście chcieli, to jest link pod spodem do aukcji na Allegro. Przy okazji w tym egzemplarzu wymieniłem cięgno do regulacji prędkości. Być może widzieliście kiedyś film, jak to robiłem. No bo w oryginalnej wersji te wszystkie KitchenAidy mają takie cięgienko plastikowe, które przebiega z tej strony wam pokażę. To jest ta dźwigienka. To tam jest takie cięgienko, które idzie całkiem do tyłu. Jest regulator obrotów. No i ta część tutaj przebiega nad uzwojeniem silnika. Uzwojenia mają to do siebie, że się grzeją, a jak używamy, no jak to wersja Professional Heavy Duty, profesjonalnie robimy ciasto po ciaście, to te uzwojenia się nagrzewają mocno. No jak się nagrzeją, to te cięgienka się topią, rozciągają, potem szczelają, także są problemy z utrzymaniem obrotów, są problemy w tym, że w ogóle to się zrywa, potem nie idzie włączyć, wyłączyć urządzenia. Także po wymianie na takie metalowe urządzenie może pracować właściwie wiecznie. Jedyny mankament, że te cięgienka można kupić w Stanach albo w Anglii, gdzieś tam na eBayu się pojawiają. W North.pl przez swojego czasu były tylko te plastikowe, teraz nie ma żadnych. No i taka zabawa kosztuje 150-200 zł, jeśli chodzi o zakup razem z wysyłką. Także troszkę trzeba zainwestować. Tutaj już jest to na gotowo. I to na dzisiaj tyle. Także subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Jeśli byście sami nie chcieli kupić, a wiecie, że ktoś szuka KitchenAid'a, podeślijcie im linka. Będę bardzo wdzięczny. Cena wywoławcza na poziomie zwykłego klasika białego, także okazja jest duża. W szczególności komuś się uda uszczelnić właśnie blisko minimum. Ale nawet jeśli nie, no to sobie na No, co to było? Ceneo. Na Ceneo możecie sobie zobaczyć, ile te urządzenia kosztują. Grubo poniżej połowy ceny, także jest okazja. Na razie to tyle. Hej!